Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. Dzisiaj po raz kolejny zajmiemy się historią skuchy w Familiadzie. Dzisiaj będzie historia skuchy z kolejnych dwóch krajów, gdyż e, jeden kraj, sama Japonia, po prostu e, to za mało, żeby e, na, jeden, na, na pojedynczy odcinek. Dlatego dzisiaj będzie historia skuchy w Japonii i w Brazylii. Na początek Japonia. Jak widzicie, w Japonii przez cały okres nadawania teleturnieju Familiada, czyli w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, mieliśmy wyłącznie jeden, jed, jeden wygląd skuchy. Taki sam jak praktycznie w oryginale, czyli mamy taki e, czerwony krzyżyk w czerwonym prostokącie. Tutaj mamy akurat wypisz, wymaluj, identycznie jak w wersji oryginalnej. No może nie tak w stu procentach, gdyż ten krzyżyk jest poszczerbiony, no ale generalnie design jest ten sam. I tak to wyglądało przez cały okres emisji Familiady w Japonii. Jeszcze wam pokażę w wersji namacalnej, gdyż każdy zawodnik, który taką skuchę zaliczył, dostawał od prowadzącego tabliczkę, e, która wyglądała tak. No, czyli czerwony krzyżyk w czerwonym prostokącie na białym tle. O tak to wyglądało. Dobrze. To jest Japonia, a teraz przechodzimy do Brazylii. W Brazylii pierwsza skucha wyglądała tak. Czarny krzyżyk w czarnym prostokącie. To niby to samo co w Stanach Zjednoczonych, ale e, w, po prostu w kolorze czarnym. I trochę takie bardziej rozmazane. E, Brazylia, to tak wyglądało to w Brazylii w latach osiemdziesiątych. No i tu ciekawostka, gdyż w pierwszej wersji Familiady w Brazylii e, w roku siedem, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku e, po prostu skuchy nie było. Znaczy była, ale e, oznaczał to tylko dźwięk. Natomiast symbolu graficznego w pierwszej wersji Familiady w Brazylii nie było. Dopiero w, w drugiej wersji o nazwie Familionaria właśnie pojawiło się coś takiego. Czyli ten czarny krzyżyk w czarnym prostokącie. O, proszę bardzo, jeszcze wam tu przybliżę. No i cóż. No i tak to wyglądało w latach osiemdziesiątych. Potem przyszły, przyszły lata dwa tysiące piąty dwa tysiące szósty. W, to już była trzecia wersja familii, yy, Familiady w Brazylii o nazwie Family Feud. I w tej wersji za dwa tysiące piąty dwa tysiące szósty skucha wyglądała tak, czyli to był taki żółty krzyżyk w niebieskim kółku. No właśnie takiej niebieskiej bombce, bo to e, wszystko wyglądało jak bombka, można powiedzieć nawet. No ale tak to wyglądało, taki krzyżyk, żółty krzyżyk w niebieskim, e, w niebieskim kółku, w niebieskiej bombce. To były lata dwa tysiące piąty dwa tysiące szósty.
No i aktualny, od roku dwa tysiące dwudziestego. No to prawda, e, od roku dwa, czyli od e, już dwóch i pół roku, czy tam od trzech lat, e, leci czwarta brazylijska wersja Familiady. No i w tym okresie już skucha się zdążyła zmienić dwa razy. Na początku był taki czerwony krzyżyk, tak jak w czerwonym prostokącie, tak jak w oryginale, no tylko że e, trochę w innym, w innej, w innym stylu graficznym. Natomiast później, w drugim sezonie, z tego pierwotnego designu zrezygnowano i wprowadzono taki, e, taki biały krzyżyk e, w takim zielonkawym, e, błyszczącym prostokącie. A potem, e, i to jest aktualna skucha, niebieski krzyżyk, trochę grubszy od poprzedniego, przepraszam, biały krzyżyk, biały krzyżyk, trochę grubszy od poprzedniego, na niebieskim kwadracie, w takim niebieskim tle, niebieskim polu. To jest niebieski e, kwadrat właściwie. No a zresztą każdy kwadrat jest prostokątem, tak więc prostokąt czy kwadrat, tak więc nie ma się co tutaj e, szarpać, jaka to figura. W każdym razie tak wygląda obecna skucha w Brazylii. W ten sposób. A to jej poprzedniczki z tej samej wersji od dwa tysiące dwudziestego roku. Dobrze. Dziękuję Wam za uwagę. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Majster.